No, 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 spójrz na ten tyłeczek. Zobacz, a jak się porusza.
Uuu, niezła.
Zafundowałbym sobie taką. <laughs> Powiedz szczerze, nie miałeś nigdy ochoty przemienić swojej maniurki w klasyczną sukę z klipu 50 Centa?
Styl tych boskich stworzeń o wyglądzie pornostar? Proste, człowieku.
Mam do czynienia z koneserem. Ale powiem ci, że tej ognistej kwestii nie ma co poruszać z przyszłą matką moich dzieci.
Cia, moja i tak mnie uważa za zboczeńca, uważa, że to wulgarne. Kumasz? Wulgarne.
O, jesteście! Cześć, skarby, jak tam? Zrobiłyśmy drobne zakupy. Jak?
Co wyście powariowały?
Co jest? Jak wy wyglądacie? Co to, eksperymentalne pornociuchy?